Pogonią Szczecin. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, pan trener Kosta Runjaić, a także pan Artur Dmowski, który będzie pomagał w tłumaczeniu. Trenerze, poproszę o podsumowanie spotkania.
Ja, <clears throat> natürlich super glücklich und zufrieden mit dem Ergebnis.
Oczywiście jesteśmy bardzo szczęśliwi z wyniku.
Ich denke, wir sind gut ins Spiel reingekommen, haben das Spiel gemacht, gehen in Führung, kriegen ein vermeidbares Tor.
Myślę, że dobrze weszliśmy w mecz, to my prowadziliśmy grę i tracimy niestety taką bramkę, którą można było uniknąć.
Die Mannschaft hat sich von diesem Gegentor nicht beeinflussen lassen, hat weiterhin versucht, nach vorne zu spielen.
Ale drużyna dobrze zareagowała na tą bramkę, dalej próbowała grać do przodu.
War auch klar, dass Jagiellonia auch ihre Angriffe fahren wird. Sie haben, finde ich, mit Diego, mit Gual, mit Pospisil, mit hinten links Nasic, noch richtig gute Spieler, die wirbeln, die Fußball spielen können. Es war nicht leicht, sie in Schach zu halten.
Było jasne, że Jagiellonia też będzie chciała prowadzić swoje ataki. W Gualu, Diego, w Nasticzu mają bardzo dobrych zawodników i nie było to łatwe ich powstrzymać i trzymać w szachu.
Und sie waren auch hier und da gefährlich, aber wir haben heute gesehen, dass wir die richtige Einstellung hatten, von Anfang bis zum Ende. Wir haben um jeden Ball gekämpft, wir haben viele Zweikämpfe gewonnen, was sehr wichtig ist in dieser Phase.
Byli też w niektórych sytuacjach niebezpieczni, ale widać było, że dzisiaj mieliśmy odpowiednie nastawienie w tych pojedynkach 1 na 1. Dobrze w nie wchodziliśmy, dobrze walczyliśmy.
Wir wissen, dass wir eine gute Bank haben, die uns in dieser Saison sehr viele Tore und Punkte gebracht hat. Und das war dieses Mal wieder der Fall.
Wiemy, że mamy bardzo dobrą ławkę rezerwowych, która nam już w tym sezonie bardzo wiele razy pomogła, strzelała bramki i w dzisiejszym meczu to też był taki przypadek, że pomogła nam ławka rezerwowych.
Wie gesagt, wir hatten dann hier und da nochmal eine Chance, nochmal weiter das Ergebnis zu erhöhen, aber es ist uns nicht gelungen. Und es ist ganz klar, in dieser Phase der Saison, bei so einem wichtigen Spiel, wenn du auswärts spielst, dass du am Ende dann auch einen gewissen Druck überstehen musst, die der Gegner dann auch mit langen Bällen, mit vielen langen Bällen produziert hat.
Mieliśmy też swoje szanse, których niestety nie udało nam się zamienić na gole. I jest też wiadomą sprawą, że na tym etapie sezonu, w tym momencie rozgrywek Stoimy pod taką częściową presją, ale udało nam się z tego wyjść.
Ja, die Jungs haben dann alles gegeben, zusammengehalten und ja, ein knappes, enges Spiel, aber das werden die nächsten auch sein. Und wichtige, ganz wichtige 3 Punkte um die Meisterschaft geholt.
Chłopcy dzisiaj pokazali kolektyw, wspierali się nawzajem i walczyli z Jagiellonią. I cieszę się dzisiaj, że udało nam się zdobyć te 3 punkty.
Erfreulich ist, dass wir keinen Spieler für das nächste Spiel gesperrt, dass kein Spieler gesperrt ist bezüglich gelben Karten. Das ist gut, dass wir auf alle zurückgreifen können für das Mittwochspiel.
Cieszy nas też to, że żaden z naszych zagrożonych pauzą kartkową zawodników nie otrzymał kartki. To jest bardzo ważne na następny nasz mecz ligowy.
Ich hoffe, dass Koa ist jetzt in der Kabine und hat schon richtige Schmerzen im Sprunggelenk. Ich hoffe, dass er uns zur Verfügung stehen wird.
Mam też nadzieję, że Kowal, który w tej chwili jest w szatni i ma naprawdę spory, mocne bóle w kostce, że będzie do naszej dyspozycji na następny mecz.
Worauf ich hinaus will, wir haben gleich jetzt nach dem Spiel in der Kabine auch über das Foul von Tirou an Koa diskutiert. Mehr Kollegen sind der Meinung, dass das eine klare rote Karte ist. Ich halte mich raus, weil ich ja, kein Schiedsrichter bin, aber das war schon sehr grenzwertig, dieses Foul.
Chodzi mi tutaj oczywiście o ten faul tiru na Kowalczyku, który tutaj w naszej wewnętrznej rozmowie w szatni wielu z nas uważa, że powinna to być klarowna czerwona kartka, ale ja jakby nie zabieram tutaj w tej sytuacji głosu, ale no, był to na pewno poważny faul.
Ansonsten wünsche ich Jagiellonia für die restliche Saison alles Gute.
Poza tym życzę Jagiellonii na pozostałą część sezonu wszystkiego najlepszego.
Ich möchte auch einen Gruß an unsere Fans richten, die uns wieder toll unterstützt haben und wir natürlich ihnen insbesondere, aber auch allen anderen Pogon-Fans ein schönes Ostergeschenk machen konnten.
Też bardzo serdecznie dziękuję naszym fanom, którzy nas tutaj wspaniale wspierali. Myślę, że udało nam się zrobić im fajny prezent wielkanocny.
Ja, und allen anderen auch ein frohes Osterfest. Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Wszystkim innym też życzę wszystkiego najlepszego i wesołych świąt.
Wie Sie hören und sehen, ich bin kein Sprachtalent.
Jak Państwo słyszą i widzą, nie jestem takim talentem, jeżeli chodzi o języki obce.
Dafür habe ich ihn an meiner Seite.
Do tego mam tłumaczy.
Und er macht es gut.
Wesołych świąt.
<laughs> Wesołych świąt. Dankeschön.
Wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy. Również życzymy wesołych świąt. Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Okay, go ahead.
Przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami trener Piotr Nowak. Trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
Ja myślę, generalnie nie było to złe spotkanie w naszym wykonaniu. A przeciwko takiemu zespołowi, jakim jest Pogoń, nie możemy sobie pozwolić na chwilę gapiostwa i tu myślę, że te dwie bramki potwierdziły to, że jednak trzeba być skoncentrowanym w każdym momencie, w każdej chwili. Myślę, że zaczęliśmy dobrze, jeśli chodzi o koncentrację, jeśli chodzi o ustawienie. Jak sami dobrze wiecie, mieliśmy troszkę problemów, jeśli chodzi o kartki. Musieliśmy to zestawić tak, jakie mieliśmy możliwości. Myślę, że generalnie jasne, nie można być zadowolonym po przegranym meczu, ale tak jak powiedziałem, no, Pogoń jest klasowym zespołem, który wykorzystuje najmniejsze błędy przeciwnika. My takie dzisiaj niefortunne dwa popełniliśmy i myślę, że jest to dobra nauczka dla nas na przyszłość.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania? To zapraszam.
Go ahead.
Do dwóch naraz? Trenerze, to oczywiście nie chodzi o jakieś, to o ciekawość. Skąd wziął pan tego Patryka Czerecha? Przecież na logikę rzecz biorąc, to był w rezerwach Błażej Augustyn i nie wiem, Jan Majsterek może, nawet Jakub Orpik był, bo trenował z wami. A tego Patryka, no tak wyczarował pan jak królika z kapelusza.
Right.
Skąd? Ja wiem, skąd on jest, tylko dlaczego on akurat, nie?
Dlaczego on? Patryk trenował z nami przez bardzo długi okres czasu. Miał trochę problemów ostatnio zdrowotnych.
Ale jest bardzo inteligentnym piłkarzem, jeśli chodzi o jego postrzeganie gry, jeśli chodzi o nawet wyprowadzenie piłki. Nie panikuje w takich sytuacjach, ma bardzo dobrą kontrolę, jeśli chodzi o przewidywanie sytuacji, które mogą się zdarzyć. A poza tym, tak jak mówię, no miałem możliwości niewielkie, jeśli chodzi o to, bo tutaj przed meczem samym mówiłem, że no nie mam butelki z dżinem w środku, że mogę go troszkę
Ale to chodzi o tego Gina czy o gin, bo nie wiem.
o dżina raczej, o dżina, żeby to z tej butelki jakieś jedno życzenie mieć, które się spełni. Akurat myślę, że Patryk swoją postawą generalnie zasłużył na to, żeby być, czy zagrać w tym meczu, zadebiutować w Ekstraklasie. Tak jak powiedziałem, chodziło również o to, że mogłem się zabunkrować, mogłem poprzestawiać piłkarzy tu i na pozycji, których nie są nominalni, bo tak jak mówię, Bojan Nastić mógłby zagrać na środku obrony, ale to nie jest jego pozycja. Ja z nimi wczoraj rozmawiałem ze wszystkimi, starałem się troszkę wyczuć atmosferę, jeśli chodzi o ich pozycję i uważałem, że też przyda nam się trochę wzrostu, bo Patryk ma odpowiedni wzrost, jeśli chodzi o pojedynki główkowe. Myślałem, że będzie grał Parzyszek, dlatego taka decyzja, a nie inna. Ale tak jak powiedziałem, jest to młody piłkarz, który tak jak wszystkim daje szansę, dostał kolejną szansę i myślę, że spełnił oczekiwania. Miał kilka momentów takich nerwowych, ale generalnie można być zadowolonym z jego debiutu.
I jeszcze zapytam tylko o zmianę w bramce. Skąd taka zmiana?
No nie, myślę, że doszliśmy do takiego punktu w sezonie, gdzie każdy powinien być ważnym ogniwem w zespole i każdy powinien dostać możliwość gry w tym zespole, żeby nie było, że gramy tylko 14, 15, ale również i pozostali piłkarze, którzy z nami są. A Paweł, wiadomo, jest od dłuższego czasu tutaj, więc uważałem, że taka szansa mu się również należy.
Dziękuję.
Piotr Dziakowski, TVP3 Białystok. Panie trenerze, chyba dzisiaj kolejny mecz, że dziękuję pan za te ostatnie transfery last minute. Kolejny mecz, w którym bramka i bo o bramce decydują dwóch w dużej mierze zawodników ostatnio pozyskanych. Jeden strzela, czyli Diego dzisiaj. Bez nich byłoby niezwykle trudno, jak widać.
Tak, no to znaczy niezwykle trudno, tak jak powiedziałem, nawet w przypadku kontuzji, bo nie tylko i teraz nam wypadł, nie tylko Michał Pazdan za żółte kartki, ale również i Miłosz Matysik, który był ważnym, bardzo ważnym ogniwem w zespole. Także szkoda tego, że mamy to, co mamy. Musimy sobie z tym radzić i patrzeć, co możemy z tego zespołu jeszcze wydobyć. Także Tak jak pan powiedział, to jest na zasadzie takiej, no, it is what it is. Musimy sobie z tym poradzić jako zespół. Cieszę się, że Diego strzelił kolejną bramkę po tym meczu w Radomiu, ale myślę, że również cała akcja była, bo i był zaangażowany to Bartek Wdowik i Bojan Nastić, także cała akcja była bardzo płynna, bardzo fajna. Fajnie to Diego skończył, ale to musimy kontynuować, wypracowywać sobie sytuacje dobre do strzelenia bramki. Tych dwóch na pewno piłkarzy robi dużą różnicę, jeśli chodzi o nie tylko posiadanie piłki, ale i kreatywność i wyjście na pozycję. Potrzebujemy mieć troszkę więcej ich. Nie mówię już o transferach, mówię o piłkarzach, którzy grają wokół nich, żeby ich również uzupełniać. Także mam nadzieję, że wypracujemy pewien model, który im pomoże również w dobrej grze.
Dziękujemy bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy.
Alright.
Życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt, wszystkiego dobrego.
Tak jest. Do zobaczenia.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.